Witajcie serdecznie, moi drodzy, tym razem jedno nagranie, dwie gry. W pierwszej przez przypadek zrobiłem błyskawicznego speedruna, w drugiej za to męczyłem się niemiłosiernie i na koniec pomyliłem się z wyborem ducha. To wszystko w tym nagraniu, zapraszam Was serdecznie. Okidoki, dobra, teraz dobra mina do złej gry, bo lecimy z koszmarem.
Check the equipment.
Zobaczymy.
The whiteboard for help.
Mark Wilson. Znowu Mark? To nie był ostatnio też Mark?
Got the intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
Oczyścić go kadzidłem, odpędzić go kadzidłem i świeczka. Easy. Nice. Dobrze, że nie kruc. What do we... Uff. <laughs> No, nie wykluczam, <laughs> że tak może być. Mm. I this maybe. And this maybe. Jeden gameplay na live. Hmm. Ale że mam dwa razy go przechodzić? Dwa razy go prze... przechodzić? Jednego na ten, jednego na live, a drugi raz później odcinki robić? Wiesz co ci powiem? Interesująca propozycja. Okay, Ghosty, where are you? Give me a sign. Thank you. Bye. <laughs> Actually speedrun. Easy. World, world record, bez obiektywu. Okaże się, że to nie pan, będzie przypał. Easy, sto dwadzieścia w minutę.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Ja mogę tak zarabiać. Dobra, jeszcze raz. Oj.
I M F na lekcji narysowałem. A co, co za lekcje na ten w szkole?
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Chciałem sobie pochodzić na lekcję, tak szczerze mówiąc. Fajnie by było.
I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
Mark! Margaret! Margaret Harris.
There have been new reports of a cursed object nearby.
Dmuchnąć dwieczkę, świeczkę, I M F-ka.
This must be the reason that the ghost was summoned here.
Ucieczka. Summoned here.
You may be able to use it in your advantage.
Eee, <laughs> pizdę z angielskiego. Dum, dum, dum. Wziąłem klucz. Off. Tarot cards? No. Uh, can you give me a sign, please? Where are you, ghost? Are you here? Maybe? To szybciutko ci poszło, Neki. Where are you? G? Goodbye. I made a mistake. It can be a mistake. I should leave now. Bo będzie drugi speedrun, tylko tym razem w drugą stronę. To właśnie, ja miałem lody kupić. Jak lizaki czekoladowe? Istnieje coś takiego jak lizak czekoladowy? Czym jest lizak czekoladowy? Lody. Orbis check. Fast. Another speedrun, maybe? No? Nothing? Okay. What? To musi być garaż, nie? Dobrze. Yeah, freezing. Easy. Freeze. Oh, ho, ho, ho. Gdzie jest mój aparat? Bang. Bang. Zdążyłem? Zdążyłem. Easy, easy, nice. Freezing i odciski na pewno to jest, to może być Hantu. Demon Hantu Mimic Jinn. Where are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you bitch? Are you stupid? Where are you? How old are you? Do you want to talk? Can you speak? Do you like me? Are you friendly? Nope. Nope.
Aha, czyli na mimika orby by były. W sumie racja, głupi jestem. Już mamy już dwa evidence. Ale orbów nie widzę na mimika. Hmm. Eee! Dzieci, dziecko! Dzidzia! Cicho, bo jak to demon, to ja zaraz będę miał tutaj jesień średniowiecza z nie powiem czego. What the fuck? Dobra. Robimy foty. Okej. Let's leave, let's fucking leave. To co? Lizak czekoladowy to zawsze doskonały prezent lub uzupełnienie większego. Przecież Dnia dziecka nie ma teraz. Miałeś urodziny? Dobra. Blowout candle. Dobra, co mamy? Mimik odpada. Nie, tfu. No, dobrze. A tutaj będzie ciężko. Ja nie miałem jeszcze demona po update'cie. Ani razu. Przysięgam. Nie kłamię. Weźmiemy sobie to. Weźmiemy sobie to. Weźmiemy sobie sól. Witam, Dysno. Cześć. I can't see where I'm going. Bang. Bang. I can't see anything. Du, du, du. Oh. Dobra, breaker. Breaker. No. Bang. Mamy tu coś? Nie mamy tu nic. A kość gdzieś jest? Nie ma? U góry pewnie. Gdzie ten mój obiecany Nightmare Asylum Zero Sanity Challenge czeka? Sorry. <laughs> Oh. Pit. Or no? What?
E, słuchaj, w kolejce jest dużo innych challenge'y. No Sound Challenge jest, Asylum jest. Nie. What was that? Czym rzuciłeś tym? Aha! What? Again? Kurde, nie zdążyłem! No! Zostaw mnie! No, default equipment. Wszyscy chcą, no. Nie wyrabiam się. Okej. Mam dwa zdjęcia. Jeszcze jedno. I ostatnie nas ducha. A, okej, show yourself, you bitch! You little bitch! Give me a sign to something, show yourself right now. I want to take a picture. Come on, let's make selfie. Ghost? Mar- Margaret? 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 Can you do this for me? Hello? Margaret? Nie ma mnie? Margaret Harris. No? Nothing? Sad. Sad. Okay, boner. Boner. Why are you here? Let's leave. Jak zdobyć rangę przyjaciel na... Nie wiem. Nie wiem jak. Escape. Okej. Okidoki. Okidoki. E, jak zdobyć rangę? Mm. To takie ciężkie pytanie. Okay, what's, let's do this. Lenka dostała, bo coś testowałem. I już zostało. Bo ja później usunąłem, to się obraziła. I dwóch moich bliskich znajomych z Phasmo też dostało, bo dostało, no. E, hide and seek. Tylko żeby on mnie tutaj nie ten nie spotkał. Gdzie on będzie? Ja nie wiem, gdzie on jest. Kuźwa, nie trafiłem. Pudło. Mistake. Excuse me?
Basement. No? What? Goodbye. A co, chcesz mieć rangę przyjaciel, czy mój? A tam są jeszcze inne rangi. Nawet nie wiem jakie. Okej. I screwed up a photo, I think. Kurde, to jest event, szkoda. Ale dobra, tak skopałem, skopałem. Interakcja. Ale fajnie tutaj tu widać, jak ta tabliczka jest, jeszcze płonie. Tak, a co masz zamiar moderować? Dysno, ty jeszcze nie byłaś na Discordzie? Nie, no nie gadam. Cicho, ja nie wiem, jaki to duch, stop! Hey you! Don't do this. Where are you going? Co to za duch? I have no idea. Nie obrażam się. Chcesz moderatora, ale ty chcesz moderatora na tutaj, nie? Um, a czemu demon? Skąd pomysł na demona? Ok, let's check this shit out. Mam pewien pomysł. Możemy zrobić to na grubo, generalnie. Myślę, że będzie ciężko. Ale łatwo wykluczymy Hantu. Myślę. Pęk. No, huntuj. Tylko że jak tutaj się zrespi, to jest po mnie. Nie spodobało mu się, no bez kitu. Ja tu mam już trzech moderatorów. No, więc po co na razie więcej? Jak będzie potrzeba, to nie ma problemu. Na razie jest trzech i jest Nightbot. Przede wszystkim jest Nightbot, który... Excuse me? What are you doing? Lady, are you okay? Okay. Cholera. Hey! I'm here! Hello!
Poszła sobie. Hello, Margaret. Oh, she's coming. Margaret? Margaret? No ty no! Hello? Garage! No chodź tu. Fuck! Not good! No good! Oh no, no! I'm dead! No, I'm not dead. Uff. Zapomniałem, że ona się czołga. No i nie wiem, czy to Hantu. Szybki był, nie? Tam z tym. To mógł być Hantu. Siema Goblin. To mógł być Hantu, tak w zasadzie. Szybki w swoim zimnym ghost roomie. Ale czy był na tyle szybki? Musiałbym... Tylko nie chciałbym mnie przyjść w ogóle. Zwykły śmierdziel, no. Co mam zrobić? Muszę jeszcze jednego smudge'a mieć co najmniej. Hej, hej. Y... Okej. Okej, ale mamy tak. Mamy sytuację trochę zero-jedynkową. Znaczy w zasadzie nie zero-jedynkową. Tylko nie wiem, jak ją nazwać. Ponieważ... Czy on nam wyłączył korki? Ktoś pamięta? Czy nie? Ja ich nie włączałem długo. Więc jeżeli nie wyłączył w ogóle... Okay, are you fast or not? I can't fucking see you. Aaaa! Go, go, go. Jest wolny. On jest wolny jak ciul, to musi być Hantu. Ale Hantu by wyłączał korki. Czy nie? Witam Essa. Wyłączałby korki Hantu, nie? A nie wyłączył ani razu. Po to to wprowadzili, po to wprowadzili ten update do Hantu, żeby była różnorodność między nim a Jinem. Jin nie wyłącza nigdy, Hantu wyłącza często. No właśnie. A nie wyłączył ani razu, jeżeli ja się nie mylę. Kurde.
Tough decision. Hmm. Ale tu był strasznie wolny. Tak mi się wydaje przynajmniej. Był szybki na początku, czyli to by wskazywało na Hantu. Kurka wodna. Dobra, będzie ciężka decyzja. Ups. Am I dead? No. Nie no, chyba postawię na Gina. Tak mi się wydaje, no bo demonach, a może to być też demon. Chociaż w sumie nie mam pillsów, więc ciężko będzie mi zrobić taki test z krucami. Korki cały czas są włączone, non-stop. Ani razu nie wywalił. To co, drogi czacie? Jinn? Stawiamy Gina? Yes, Jinn. Czy robimy jeszcze... Chociaż tam w garażu będzie ciężko, żeby kruce zrobić, bo teraz Demon ma ma ten ability Banshee, ale tam w garażu to jest duża powierzchnia, będzie ciężko. Widzieliście, że on teraz zahuntował gdzieś tam z końca. No dobra, postawimy Gina, bo nie wyłączył korków i myślę, że jest to racjonalne. Ale nie wiem, czy to jest dobra decyzja. No odrzucam Hantu, bo nie było. Nie wyłączył ani razu korków, więc to jest taka naturalna selekcja. Czy to był Jinn?
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
<laughs> Okej. Mm. Kości nie znalazłem. Zapomniałem o kości. Przez to wszystko. No dobra, to fajnie. Fajny Hantu. Fajny Hantu. Ile to trwało? Przez siedemnaście minut ani razu nie wywalił korków. Fajny Hantu. No cóż. Moi drodzy, jak sami widzieliście, Czasami ciężko odróżnić Jinna od Hantu, szczególnie kiedy Hantu nie zachowuje się jak Hantu, tylko zachowuje się jak Jinn. Niestety, tym razem zrobił nas w konia, tym razem absolutnie nie wykazywał swojego abilities do wy- wyłączania korków, co jest mimo wszystko głównym wyznacznikiem do rozróżnienia tych dwóch duchów. Jednak mimo wszystko mam nadzieję, że było to dla Was ciekawe nagranie, że jakieś małe emocje się tam pojawiły, a jeżeli chcielibyście dołączyć do lobby naszego lobby w czacie podczas streama, wbijajcie na Twitcha, wbijajcie na Discorda, wszystkie linki podaję Wam w opisie, a my słyszymy się następnym razem. Trzymajcie się cieplutko.